Dzisiaj kilka słów odnośnie dwóch rozegranych już kolejek w pierwszej grupie trzeciej ligi, bo działo się naprawdę sporo. Może mniej o pierwszej kolejce, bo ona była już stosunkowo dawno, bardziej o drugiej i chciałbym rozpocząć od spotkania, które widziałem na żywo, czyli od meczu faworyta rozgrywek, jak wszyscy go wskazują, czyli Sokoła Ostróda z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Sokół wygrał to spotkanie dwa do zera, ale wcale nie było to łatwe zwycięstwo, ponieważ w pierwszej połowie to Lechia miała sporo sytuacji. Lechia mogła prowadzić nawet dwa trzy zero do przerwy, ale była nieskuteczna. I w drugiej połowie tak naprawdę sytuacja zupełnie się odwróciła, ponieważ Sokół zaczął grać bardzo dobrze. Szybką, ofensywną piłkę zagrali Ostródzianie. Było bardzo dużo piłek do skrzydła, dośrodkowania w pole karne, bardzo dużo sytuacji podbramkowych i dwie z nich udało się wykorzystać i Sokół wygrał to spotkanie dwa do zera. I na pewno gdzieś tam w Ostródzie wszystkim mały kamień serca spadł po, po tej porażce z Huraganem cztery do dwóch, dosyć niespodziewanej porażce, nie oszukujmy się. Sokół chciał się tutaj bardzo odbić przed własną publicznością i to mu się udało. Naprawdę w drugiej połowie Sokół zagrał bardzo dobrze. Widać było już tą taką fajną ostródzką piłkę, którą Sokół pokazywał w meczach sparingowych. Więc jeżeli dalej będzie się prezentował tak jak w drugiej połowie tego meczu, no to myślę, że wszyscy w Ostródzie mogą być pozytywnie nastawieni. Ale wiadomo, że nie będzie łatwo, ponieważ jak już pokazała pierwsza połowa tego meczu, czy pierwszy mecz tego sezonu, nikt się przed Sokołem nie położy, nikt nie da mu za darmo trzech punktów, wszystko trzeba wywalczyć na boisku. A zespoły są bardzo wyrównane, bo i Lechia Tomaszów Mazowiecki powinna być w tym sezonie naprawdę mocna, bo jest to dobrze zorganizowana drużyna, która potrafi grać w piłkę. Więc też zapewne powinna się zakręcić raczej w górnej połowie tabeli. A jeszcze do Sokoła wracając, to teraz czeka Ostródzian mecz w Wasilkowie z teoretycznie najsłabszą drużyną w naszej grupie, ale też na pewno piłkarze z Wasilkowa się nie położą, nie dadzą za darmo trzech punktów, bo oni pomimo dwóch porażek zaprezentowali się całkiem przyzwoicie w tych dwóch meczach. I na pewno Ostródzian czeka trudne zadanie, no ale wszyscy będą od nich oczekiwać trzech punktów. I zobaczymy, jak będzie na boisku. Tak jak wspominałem, jeżeli zagrają tak jak w drugiej połowie meczu z Lechią Tomaszów Mazowiecki, to te trzy punkty powinni wywalczyć, ale zobaczymy, jak będzie. Na razie liderem jest w tej grupie Świt Nowy Dwór Mazowiecki. Świt wzmocnił się przed rozpoczęciem tych rozgrywek, więc to, że jest w czołówce, nie powinno zaskakiwać, ale że jest na pierwszym miejscu, no to myślę, że jest jednak ma, mała niespodzianka, no ale to dopiero były dwie kolejki, więc zobaczymy, jak będzie dalej. W czubie jest także Sokół Aleksandrów Łódzki, Legia dwa Warszawa. Sokół Aleksandrów, pomimo tego, że się osłabił, to jednak prezentuje dalej dobry poziom, grają tam zawodnicy o wysokich umiejętnościach i na pewno będzie walczył o wysokie miejsca. Co do Legii, to zobaczymy, bo wiemy, że w tym meczu z Bronią Radom, który był rozgrywany w ten weekend, Legia grała składem praktycznie całym z pierwszej drużyny, bo pierwsza Legia przełożyła swój mecz, więc tak naprawdę trudno jeszcze ocenić, jak ta Legia będzie się w przeciągu całego sezonu prezentować. I cóż, co można jeszcze powiedzieć? Na pewno nierówna forma Huraganu Morąg, który wygrał z Sokołem, pomimo tego, że nie zachwycił, a później pojechał do Beniaminka z Radomska i stracił trzy gole i przegrał mecz, więc tutaj wiele zespołów jeszcze tej takiej formy nie ustabilizowało, no ale to były dopiero dwie kolejki, więc trudno o jakiejś, jakiejkolwiek stabilizacji mówić. Zobaczymy, jak będzie dalej. Na pewno już po tych pierwszych meczach widać, że liga jest znowu wyrównana i może nie być czegoś takiego, że jeden zespół czy dwa, tak jak Legionovia i Sokół, odskoczą szybko i będą gdzieś tam kontrolować tą sytuację. Tylko ten lider może przynajmniej na początku, gdzieś tam w pierwszej rundzie bardzo często się zmieniać, w zależności od tego, gdzie zespoły pojadą, bo tutaj może wyświechtane jest powiedzenie, że każdy może wygrać z każdym, ale wiele zespołów na pewno będzie rywalizować ze sobą w bardzo wyrównanej walce i nie będzie takich meczy, przynajmniej będzie bardzo mało takich meczy jednostronnych, co już widać po początku tego meczu. I zobaczymy, co liga przyniesie teraz właśnie, jak już wspomniałem, bardzo szybko będzie to się wszystko odbywać, bo już w środę jest kolejna kolejka, w następny weekend kolejna, więc po tych czterech, pięciu meczach już na pewno będzie można coś więcej powiedzieć. Dziękuję bardzo.